Tego Kuby. No dobra, ale sobie poradziłem.
No.
Cudownie to mam ręce.
A sekulowałem cię. A sekulowałem cię, prawda?
A nie musiałam.
A jakby on jeszcze podał? Na bramce? Nie, teraz będę. Mogę rękawice?
A chyba ja teraz na ławce.
No, nareszcie Darek.
Szymon, ty.
Nie zresztą teraz Szymek.
Ja potem.
Ej, a mi będziecie bronić, y, pomagać mi? No nie wiem, czy będziemy. No my będziemy.
Ej, dobrze broniłam, co?
Pomożecie? A kto na więcej plamek?
Bardzo dobrze.
Kto na więcej plamek nie obronił?
Wiesz co, Miłek, chyba porówno wszyscy.
Olinek. A Szymek, Szymek.
Olinek?
Damian. Damian, jaki masz numer?
Pomożesz?
No, jaki masz numer?
Pomóż, Damian.
Na ławce. Y, Sześć, sześć.
No sześć. Sześć.
No ja to na ławce sześć. No będziesz e, szósty stał na ławce.
No, No.
A on piąty.
Ja już byłam pierwszy. Będę plonił.
Ja drugi.
To jest moje?
Miłosz, trzeci trochę.
Mama.
Może brązy trochę.
Ma to jest moje?
Tak, ale ja jestem trzeci trochę.
Mam mogę pół?
Nie, bo już nie ma baterii, Damian, już bateria.
Wiecie jaki był rekord podczas strzelania goli? 30.
Ale co?
Co? No. A macie taką grę, że zobacz, że się steruje telefonem i on on tak skacze po takich szczebelkach.
W czym? Tak, Oliwia ma zepsute.
No ale ja mam, no i wiesz, że dokąd, dokąd do, do, doszedłem? Doszłem? Do, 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 doszedłem.
Do nieba?
Chłopcy, zejdźcie z boiska.
Do kosmosu.
Moja siostra też.
Bo wszystko czarnej planety były. No i takie, i takie jakby samoloty.
Nie, takie z y, antelity jakieś, planety.
Nie, asteroidy.
No, no, no. Takie flujące, takie stalcie.
I ja, ja dostałem 40. Ja do...
Fluwal, fluwalące stal. Jest!
No nie powinno być karnego.
Karny.
Miałeś piłkę w ręce, to żaden karny.
Trzy.
No.
Hej, ale nie powinno być.
No.
Bramkarz normalnie złapał.
I myślicie, że strzelał? A kto strzelał?
Nie, nie strzelał nigdy. Bramkarz normalnie strzeli.
Darek nie będzie strzelał. O, a poprzeczkę uderzyło.
Obronił! No, tak obronił i potem poprzedł.
Wiesz, że wujek nagrywa i
Wszystko słyszy, jak ktoś mówi, co?
I bardzo dobrze.
I bardzo dobrze. Ej, Olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek.
Olinek, a co wolisz? Hej, a co? Hej, a co wolisz? Y, Do mnie iść? Czy iść do domu? Ja nie, nie, mi nie działa Xbox, bo ja nie mam przecież Czego? Czego nie masz?
Wiesz, Olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek.
No. Czego nie masz?
Oli, potańcz trochę.
Yy, no. Powiedz.
Olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek, olinek, okrąglinek.
Ale czego nie masz? Olinek, czego nie masz? Czego nie masz? Powiedz. Nie mam prądu.
A.
A co tak mocno wiało u was, Oli?
No,
Aż złamało drzewo.
Uła.
Prawie na ulicę. A, sfi- a sfilmujesz Olika tańczy?
Jeszcze y, y, tam y, ja mam takiego
Co, co?
Sfilmujesz Olika tańczy?
Potem.
fujka, ja mam takiego fujka, który tam jest taki, y, na, aż tam trzeba, upatają na auta i na sklepy.
Na samym końcu może.
Widziałem nawet zdjęcia.
A nie. A czemu ja nie wpuściłem bramek?
11.
Ja też dziwne dlaczego.
Znowu Darek czekasz.
Bo to przecież broniliśmy.
No i ja dobrze broniłem. Ja też. No.
A ty ile nie obroniłaś?
Chłopcy, zejdźcie z boiska. Miłek.
Ile tylko y, nie obroniłaś jednej? Wiem.
Nie, ja ciągle obroniłem.
Ja teraz nie chcę myślała.
Nie, ja nie przypuściłem żadnej.
Oli dwie wpuściłeś.
Nie. Ja też,
Dwie, dwie.
Nie, jedną.
ja też. Nie, no tak.
Ja zero prze...
Nie, nie, Oli, Oli zero przepuścił. Ja, ja zero też przepuściłem.
A to on dwie przepuścił. Ty, ty dwa, ty dwie.
Nie.
Ale było dwa, dwa jak Olinek stał.
Nie.
Darek.
Nie. Zero, zero było. Nie, jeden zero dla nas, jeden zero dla nas było.
Albo dwa, dwa. No nie, dwa zero.
Jeden zero. Jeden, jeden.
No jeden, jeden.
Jeden.
Bo ja wtedy jedną strzeliłem.
W pierwszym meczu było dwa, yy, dwa więcej. Dwa jeden znaczy w pierwszym meczu było. Ja strzeliłem i Miłek.
Nie.
Dwa dwa było, bo jeszcze na końcu ten.
My przegraliśmy w pierwszym meczu.
Nie, dwa dwa, dwa dwa było. Dwa zero. A no tak, i w drugim meczu dwa dwa było. Nie, wystarczy.